Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Mam kamerę przyczepioną do roweru i będę robił specjalnie takiego rowerowego vloga. Jadę w jakieś takie miejsce, którego jeszcze nie nagrywałem, jeśli chodzi o Bukareszt. No i pokażę Wam jeżdżąc na rowerze. Nie mam po prostu zbytnio czasu, żeby się wybrać na piechotę przed pracą i tak dalej. Tak jak już mówiłem w moich filmach, robi się ten dzień coraz krótszy i <laughs> nie mam tego czasu rano, żeby wstać wcześnie i coś dla Was nagrać. Dlatego robię to tak wszystko trochę w pośpiechu, ale chcę, żeby to też fajnie wyglądało i żebyście oglądali ten film, żeby Wam się go dobrze oglądało, no i pokazać właśnie Wam coś nowego. Kamera, tak jak mówię, już jest przyczepiona do roweru, <laughs> nie będę jej specjalnie trzymał w jakiejś tam pozycji, żeby mnie nagrywać. Także wygląda to już tak, jak wygląda. Siadam na rower i jadę, także zapraszam Was na dzisiejszy film. I zacznę, słuchajcie, tego vloga jadąc ulicą Sebastian w pobliżu mojego miejsca zamieszkania. Będę sobie jechał i Wam pokazywał tutaj okolice. Chciałem powiedzieć, że pogoda w Bukareszcie, zjadę trochę na ulicę, już nie jest taka ciepła. Już się robi chłodno. Tak jak widzieliście mnie na początku filmu, jak byłem ubrany, to już bluza pod tym długi rękaw, koszulka. Także <laughs> no już niestety robi się tak chłodno. Już widać i czuć tą jesień. Jadę teraz ulicą. No i trochę zaryzykuję właśnie jazdy ulicą. To jak już nieraz powtarzałem, że boję się <laughs> jeździć ulicami, czy boję się. No jest jakieś ryzyko jeżdżąc ulicami w tym mieście, ponieważ no nie czuję się bezpiecznie, nie czuję się, nie ma niestety dróg rowerowych. Moim zdaniem drogi rowerowe nie istnieją, jeśli chodzi o to miasto. Jak gdzieś są, to <laughs> czasami nawet auta parkują na drogach rowerowych. Może kiedyś mi się uda wam pokazać. Co tutaj jest jeszcze ciekawego, tak? Jakieś restauracje mijam. Nie wiem, czy to było widać. Tam była po prawej stronie taka też chińska restauracja, do której czasem chodzę razem z Aną. No i teraz zmierzam naprzód. Planuję jechać w okolice takiego centrum handlowego, które nazywa się Afi Cotroceni. Także tam chcę jechać, taki jest mój plan. Zobaczymy. Nie jest to daleko na rowerze, to uważam, że to jest całkiem spoko dystans, żeby przejechać i się nie zmęczyć, że tak powiem. A teraz będę mijał po prawej stronie Kauflanda. Prawdopodobnie nie widzieliście go, ale <laughs> możecie mi uwierzyć na słowo, że jest ten sklep tutaj. Jeśli chodzi o sklep, to nie ma co oglądać, nie ma co oglądać. Sklep jak sklep, taki sam Kaufland, jaki macie w Polsce. Jechałem ponownie na ulicę, przejadę trochę Właśnie drogą i zbliżam się pomału do Prosper Plaza. To jest budynek, który spłonął wiele miesięcy temu, wiele, no nie wiem, no po prostu na wiosnę spłonął ten budynek. Robiłem film z tego wydarzenia, z tego miejsca, byłem tam, jak to płonęło, także to była naprawdę przykra sprawa, przykra sytuacja. Po prawej mijam teraz zakład wulkanizacyjny i tutaj przejadę też przez taki, no nie jest to park, ale taka alejka, na której naprawdę to ładnie wygląda. Muszę wam powiedzieć ładnie, ponieważ jak się popatrzycie, są takie zieleńce, dużo jakichś drzewek posadzonych, trawa, także naprawdę fajnie to wygląda, jeśli o to chodzi. Zainwestowano pieniądze w tym sektorze. Porobili też tutaj takie ławeczki. <laughs> Nie wiem, ile to wszystko kosztowało. Nie wiem, jakie są ceny. Czy nie było to na przykład przepłacone, tak jak to się robi na przykład w Polsce. Możliwe, że tak. Możliwe, że tak. Nie jestem w stanie tego ocenić, ale ważne, że coś powstało i że wygląda to tak, jak wygląda, bo no, nie jest tak po prostu szaro i ponuro, jak było wcześniej. Dodaje to takiego urokowi temu sektorowi. A jesteśmy w sektorze piątym w mieście Bukareszt. Teraz już jestem praktycznie na wysokości tego Prosper Plaza, o którym mówiłem, tam po lewej stronie ten budynek z rusztowaniem. No i jadę do skrzyżowania. I stoję sobie tak na przejściu dla pieszych, czekam na zielone światło. Zobaczcie to BMW. Widzę, jak ten kierowca się wpycha tak bezczelnie przed ten autobus. No, teraz już stoi po prostu przed tym autobusem, ale trwało to trochę i widziałem, jak wjeżdżał tak na chama, żeby być przed tym autobusem. Także no, <laughs> tak to jest, jeśli chodzi o kierowców. Tak to jest. Dobra, muszę się spieszyć, żeby przejechać na tym świetle. Tutaj jakiś samochód policyjny sobie stoi. Także takie uroki o poranku w Bukareszcie, <laughs> tak? Dobra, jadę, moi drodzy widzowie, kochani, dalej. Tu po prawej stronie, nie wiem, czy to wszystko widać, ale mijam taki budynek, w którym chodzę teraz do fryzjera. Tam się przeniósł zakład fryzjerski, który był w tym Prosper Plaza i który spłonął. Także teraz przenieśli ten lokal po prostu, można powiedzieć, że naprzeciwko. Ja się cieszę, że udało mi się znaleźć tak szybko lokal, że tak szybko ta ten zakład fryzjerski się przeniósł, znaczy się, i że udało im się po prostu utrzymać, że przetrwali, tak? No bo to jest bardzo ważne dla biznesu w Rumunii. No i tak wyglądają jeszcze bloki, które mijam. Teraz jest ciekawa rzecz, bo <laughs> zjadę może na ulicę, to będzie lepiej też widać i będziecie mieli okazję to dostrzec, ponieważ jak popatrzcie się tam po drugiej stronie ulicy, jaki jest korek i te wszystkie auta stoją w korku, a ja jadę w tą stronę, gdzie <laughs> nie ma tego korka, nie ma tłoczno, także jedzie się, znaczy kurczę, na rowerze to się zawsze jeździ bez korku, <laughs> tak praktycznie, no ale jakbyście chcieli jechać samochodem, to byłoby na pewno o wiele trudniej tamtędy jechać, chociaż już widzę, że tutaj dojeżdżam taką ulicą, która właśnie tam prowadzi w kierunku tego AFI Cotroceni, centrum handlowego. Nie jestem daleko od tamtej destynacji, ale już da się zauważyć, że tutaj natomiast korek się tworzy. W tym miejscu, tutaj już samochody sobie stoją i muszą czekać. A Rafałek na rowerku pięknie sobie przemknie między nimi i <laughs> będzie dobrze, będzie dobrze, słuchajcie. Także trzeba jechać. Trochę tu mam mało miejsca, ale się zmieszczę. Zmieszczę się. Wiem, że to takie fajne odczucia mogą być, jak oglądacie na kamerze, jak ja to <laughs> jeżdżę między tymi samochodami. Jak to jest, że ja się wciskam. Ja mam tu miejsce, mam miejsce, jadę bezpiecznie. No a tak to wygląda, tak odzwierciedla kamera, jak po prostu jadę i takie są też wrażenia, jak oglądacie ten film. Po prawej stronie może będzie widać, może będzie słychać, są osiedla, budują, dźwigi tam stoją jakieś, także coś tutaj będzie powstawało, coś się robi w tym miejscu. No i co jeszcze? Mijam jakąś platformę, jakiś taki holownik duży i byle tylko dojechać tam do tej głównej ulicy. Jestem przy głównej ulicy, muszę przemknąć szybko. Ja wiem, że po pasach, ale trudno. Powiedzcie mi, czy wy też tak nie jeździcie? Jeździcie. Kto by przeprowadzał ten rower? Po prostu spieszy mi się. I przejechałem na zielonym świetle. Jadę teraz właśnie w kierunku AFI Cotroceni. Zobaczcie, jakie są korki, jakie są korki, jak wygląda to miasto o poranku. Mamy dzisiaj wtorek. Jest wtorek, jak nagrywam tego rowerowego vloga, także nie wiem jeszcze, w który dzień dokładnie zobaczycie ten film. Muszę przemyśleć sprawę, kiedy go wam udostępnię, kiedy go będę miał czas zmontować i tak dalej, także Tak to, słuchajcie, wygląda, ale możecie zobaczyć, to jest wtorek o poranku, Bukareszt, jaki jest zakorkowane to miasto. Tam przede mną będzie widać za chwilę autobus numer 139, taka linia autobusu. Jeszcze po prawej stronie mijam stację metra, także no to jest takie, jak widać, miejsce, gdzie faktycznie dużo się dzieje. I chciałem wam powiedzieć o tym autobusie, że to jest autobus tej linii, on jeździ dookoła. On jeździ dookoła, te autobusy nie mają jakichś przystanków, że tak powiem, powrotnych, żeby ten autobus jechał <laughs> w drugą stronę. On jedzie po prostu w koło i ma przystanki po jednej stronie. Ta linia autobusów akurat, tak? Ja kiedyś pamiętam, jaki byłem zdezorientowany, jak przyjechałem do tego Afi Cotroceni na jakieś zakupy. To były moje pierwsze dni w Rumunii i okej, przyjechałem tym autobusem, bo wiedziałem, że mam nim przyjechać, ale nie wiedziałem, jak później się odnaleźć na przystanku. O, sorry, piesku. Nie wiedziałem, jak się odnaleźć na przystanku i żeby wrócić, gdzie jest przystanek. A ja musiałem wsiąść na tym samym przystanku, na którym wysiadłem, po tej samej stronie. Dlatego no tak to było, jeśli chodzi o ten autobus. Nie wiem, słyszycie to? Mewy. Mewy. Nie jesteśmy nad morzem, ale mewy latają nad miastem i słychać ich dźwięki. A ja już jestem praktycznie na ostatniej prostej do tego Afi Cotroceni. O, i właśnie w tym miejscu po lewej stronie jest ten przystanek, o którym wam mówiłem, że stąd trzeba wsiadać i tutaj trzeba też wysiadać, żeby się dostać właśnie w to miejsce. Stoję teraz na skrzyżowaniu i zobaczcie, tam naprzeciwko już właśnie widać to centrum handlowe Afi Cotroceni. Teraz miałem taki dylemat, w którą stronę jechać. Czy jechać tam w lewo, tam i wam pokazać, jakie są jeszcze osiedla, czy jechać na wprost. I jeszcze nie podjąłem decyzji, gdzie będzie lepiej, gdzie będzie ciekawiej, ale chyba pojadę tam na wprost tamtą ulicą. Tak mi się wydaje, bo tam będzie najlepiej i później sobie zawrócę, żeby wrócić też do domu. Jestem przed samym wejściem do Afi Cotroceni. Mijam ten budynek teraz z tej strony i pojadę tą główną ulicą. Zobaczymy też, gdzie dojadę. Inaczej jest, powiem wam, jak jeżdżę samochodem po Bukareszcie, inaczej jest, jak jeżdżę rowerem. Inaczej to wszystko wygląda. Inaczej też pamiętam te ulice i rowerem jadę tędy pierwszy raz. Mijam poszczególne budynki. Afi Park nazywają się, są ponumerowane od numeru 1 do 5. No i w każdym z nich coś jest. Są różne firmy, korporacje. W niektórych z tych budynkach są gdzieś firmy właśnie, które <laughs> zatrudniają w których miałem nawet gdzieś tam przyjemność być na jakiejś rozmowie kwalifikacyjnej. W jednym z tych budynków byłem, nie pamiętam już który, bo było to bardzo dawno, na początku mojej kariery zawodowej, jeśli chodzi o Rumunię. Przejeżdżam teraz koło pani, która będzie sprzątać. Dużo jest takich właśnie ludzi z tych służb porządkowych, którzy sprzątają to miasto, sprzątają Bukareszt i widzę ich na różnych ulicach i też w Unirii i tam, gdzie już nagrywałem. Wszędzie są, wszędzie są, ale mimo to Bukareszt jest tym miastem, które jest zaśmiecone, tak czy inaczej jest bardzo brudne. Nie wyobrażam sobie, słuchajcie, jakby to było, gdyby oni nie sprzątali, ci ludzie. To miasto to by już w ogóle utonęło w śmieciach, utonęłoby w śmieciach. Już to nie, mimo że jest sprzątane codziennie, ale bez tych ludzi, którzy zajmują się tymi pracami porządkowymi, to byłoby jeszcze o wiele, wiele znacznie gorzej. No takie jest po prostu moje zdanie w tym temacie. Mijam teraz takie, jak widzicie, różne małe sklepiki w takich kioskach jakby. Różne rzeczy tu są. Jak widać, jakieś z telefonami. Teraz mijam po lewej stronie, są też jakieś takie jedzenie na wynos sprzedają. Różnego rodzaju usługi, tak. Nie wiem, czy już minąłem, czy dopiero będę mijał. Była też placówka banku ING. Także to zaraz zobaczę. Tutaj ludzie stoją w kolejce po jakąś kawę. O, i coś, co jest bardzo popularne, jeśli chodzi o Rumunię, to Luka, w których można kupić jakieś drożdżówki, takie kowrigi i tak dalej. Tak samo tam było po lewej stronie. Tutaj chyba ująłem też panią, która sprzedaje kwiatki i właśnie minąłem też oddział banku ING. I jadę teraz tam na wprost. Powiem wam, że chciałem wam tego oszczędzić, ale słyszałem, jak tak trąbiły tam samochody, kierowcy trąbili. To po prostu było nie do zniesienia, nie do zniesienia i to jest to, jeśli chodzi o tą aglomerację, jak to wygląda w tym mieście w Bukareszt, no jest po prostu <laughs> tragedia. Dlatego nie dziwcie mi się, że jak chcę się stąd przenieść, że nie chcę mieszkać w Bukareszcie. Jakkolwiek powiedziałem, że Bukareszt ma wiele plusów, wiele jakichś też zalet i przede wszystkim jeśli chodzi o pracę, czy dla mnie, czy dla Any, to jednak jest to miasto upiór, miasto straszne do mieszkania w takim zgiełku, w takim hałasie i przede wszystkim w takim brudzie, jaki panuje, jeśli chodzi o to miasto. Także tak to jest, słuchajcie, moi kochani, drodzy widzowie. Jadę z górki, jedzie się teraz przyjemnie, ponieważ Nie trzeba pedałować i jedzie się naprawdę luźno. Będę musiał tam hamować później, żeby <laughs> w kogoś nie wjechać. Mijam jakieś styropiany rozsypane, pewnie chyba było widać na ulicy. I gdzie ja tu dojeżdżam? Tutaj mijam chyba jakiś park czy jakieś osiedle po lewej stronie. Nie wiem, co tam jest. Nie jest to jakoś bardzo teraz istotne w tym momencie, ale no zobaczymy. Zobaczymy jeszcze zaraz, gdzie dojadę, gdzie mnie koła poniosą, tak? Jak się spaceruje, to się mówi, gdzie nogi poniosą. A jak się powinno powiedzieć, jak się jedzie na rowerze? Napiszcie jakiś komentarz, bo nie wiem, czy to określenie, którego użyłem, jest właściwe. Duży wiatr taki jest, ale mam te osłonki takie na mikrofon, to mam nadzieję, że będę dobrze słyszalny. Teraz przejeżdżam koło takiego mostu, który zawsze mi się podobał. Ten most, no tutaj jest w zasadzie, prowadzi aż do dworca, tam do Gara de Nord. Bardzo długi most. Już w ostatnim filmie, jak spacerowałem tam w okolicach Piazza Victorii koło mojej pracy, to wspominałem coś o tym moście. I tak on wygląda też z tej strony. <laughs> Z tej strony. Także tak to jest i muszę jechać teraz tędy i zobaczymy, gdzie właśnie dojadę, bo powiem wam, że muszę to przemyśleć. Muszę to przemyśleć, gdzie będzie najlepiej jechać, ale jedźmy prosto, nie ma co kombinować. Nie ma co kombinować, jedźmy prosto. Tak jedzie ta pani przede mną na rowerze w jakimś kapeluszu, w czapce. <laughs> Pojadę za nią, zobaczymy. I zobaczcie, jaki budynek jest tutaj przede mną. Jakieś, nie wiem co to jest, jakieś firmy, nieważne co. I tak ten most, który jest po prawej stronie, zaraz tu jeszcze może go wam pokażę. O tak, ujęcie koło przejścia dla pieszych, na którym muszę zaczekać na zielone światło i przedostać się na drugą stronę. Wiecie co, pojadę teraz pod tym mostem, ale będę wracał pomału, będę wracał, bo nie mam czasu. Naprawdę nie mam czasu. Stałem tutaj chyba z 5 minut na światłach, żeby przejść na drugą stronę, przeprowadzić ten rower. No i trwa to wszystko za długo. Jak ja będę na każdych jednych światłach się tak zatrzymywał i tyle czasu spędzał, to no, po prostu nie dotrę dzisiaj do pracy. A muszę pracować, żeby przeżyć jakoś, chłopcze. <laughs> Gość się trochę zapatrzył. To jest takie właśnie uzależnienie od tych telefonów, od tych komórek. Patrzył w ten telefon, patrzał, patrzał w telefon i nic nie wypatrzał i prawie by się zderzył ze mną. A ten mnie puści czy nie? Puści, dobrze. To mogę jechać teraz tędy. Także uważajcie, jak chodzicie z telefonami. Nie dajcie się zwieść Uważajcie, bo można naprawdę mieć jakiś wypadek i to się może przykro dla was skończyć. I teraz miejsce, w którym jestem i jadę, to jest wzdłuż rzeki Dâmbovița. Tam po prawej stronie płynie ta rzeka i myślę, że tędy powinienem dojechać do Piața Unirii i wrócić właśnie sobie tamtędy. No zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie, czy uda mi się <laughs> tamtędy wracać. Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że tak i chciałbym za jakieś dobre 15 minut być już w domu, bo naprawdę nie mam czasu. Także tak to jest. Jak wam się w ogóle też podoba taki vlog rowerowy? Czy taka forma vlogowania też może być? Wtedy jestem w stanie wam jak najwięcej pokazać, ponieważ ja, tak jak mówię, możecie zobaczyć mnie tylko na początku filmu i na końcu, jak robię jakieś podsumowanie, a jeśli chodzi właśnie o to, jak jeżdżę i pokazuję, no to kamera jest skierowana tylko i wyłącznie na tą okolicę, w której jestem. Także tak to wygląda właśnie, jeśli chodzi o taki sposób vlogowania. Wiem, że zrobiłem już kilka takich filmów i nawet mogę powiedzieć, że pojawiały się pozytywne komentarze, ale też nie wiem tak do końca, czy taką formę wszyscy lubicie, czy nie. No po prostu wydaje mi się, że raz na czas mogę coś takiego zrobić i jeszcze korzystając z okazji, że jest taka pogoda, jaka jest, że jest jesień i że mogę jeździć na tym rowerze, nie jest tak zimno, żebym nie mógł już siąść na rower. Znaczy na rower zawsze można, <laughs> tak, tylko tak jak mówię, no po prostu jak będzie zima, to nie będzie ani żadnej przyjemności, ani też jakby to powiedzieć, po co ryzykować zdrowie, żeby się gdzieś tam przy zimnym wietrze przeziębić i dostać jakieś choroby tylko dlatego, żeby jeździć na rowerze. Chociaż były czasy, że jak byłem młodszy, to jeździłem w zimie nawet na rowerze. No ale teraz człowiek się starzeje, to się <laughs> pewne rzeczy różne zmieniają. Gdzie ja jestem? Cały czas jadę wzdłuż tej rzeki. No i chyba odezwę się do was za chwilę, jak już będę gdzieś tam w pobliżu może tego Unirii. Przejechałem na drugą stronę ulicy i mam taki plan dalszy na mojego tripa, na <laughs> ten vlog, że przejadę. Tam jest niedaleko parlament. Wokół tego budynku parlamentu pojadę. Nie będę jechał do samego Unirii, bo będę miał trochę naokoło, a spod parlamentu uliczkami będę mógł wrócić do domu. Będzie mi na pewno, słuchajcie, lepiej. Także panie kolego, gdzie się wpychasz? A przejedźmy ulicą trochę, zaszalejmy. Zaszalejmy, jedźmy ulicą.
Czemu nie? Niech się dzieje, co się ma dziać. Może mnie nikt nie rozjedzie, a będę po prostu szybciej, jak będę przejeżdżał. A wy sobie w międzyczasie zobaczycie coś więcej, jeśli chodzi. I zobaczcie, tu jest droga rowerowa. Niemożliwe! Niemożliwe, jadę drogą rowerową. Ale jaja. No to jest naprawdę coś. To jest naprawdę coś. Znalazłem, jeszcze jest tak oddzielona takimi słupkami, żeby jakieś auta tu nie wjechały, nie najechały na mnie. Naprawdę zaimponowało mi to. Ja wiem, że trochę sobie tak szydzę, ale co mam zrobić? Jak ogólnie powiedziałem, że te drogi rowerowe nie istnieją, to jest tylko taki kawałek, jakiś odcinek 200-300 metrów, który za chwilę się skończy i go już nie będzie, <laughs> tak? Także tak to jest. Dobra, gdzie ja jestem? Żebym mógł się zlokalizować bardziej. Dojechałem do skrzyżowania. Dobra, zaczekamy teraz. Proszę, nawet za skrzyżowaniem ta droga się trochę ciągnie, droga rowerowa. No dobrze, miłe zaskoczenie. <laughs> Niech tak już będzie, niech tak już będzie, słuchajcie. I dojeżdżam do kolejnego skrzyżowania. Muszę uważać tak czy inaczej, nawet jak jestem na tej drodze rowerowej, bo powiem wam, nie czuję się bezpiecznie mimo wszystko. O, mam zielone, to można przeciąć szybko, żeby teraz się nikt nie rozpędził, bo byłbym po prostu zmieciony. Byłbym po prostu zmieciony. Oj. Ja widziałem ten parlament gdzieś z daleka. Gdzie on był? Nie wiem. Powiem wam, że <laughs> głupieję czasem, jak jadę już przez ten Bukareszt, przez to miasto, już sam nie wiem dokładnie, gdzie jestem. Przejeżdżam na mocno żółtym świetle. Czasami tak trzeba, czasami tak trzeba. Ale nie, no znowu zbliżam się do tego Unirii. Chyba będę musiał <laughs> tamtędy przejechać. Nie wiem, zresztą zobaczymy. Będzie co ma być. Nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. Jadę dalej naprzód. Zjechałem z tej drogi rowerowej, ponieważ nie widzę dalszego sensu brnięcia tam naprzód, bo mam wrażenie takie, że ten dystans, który pokonuję, jest coraz dłuższy. Że mam coraz więcej do przejechania, a nie mam, tak jak mówię, czasu. I tutaj akurat kojarzę tą ulicę, którą będę przejeżdżał koło takiego parku. I teraz faktycznie dojadę gdzieś tam w okolice parlamentu, który będę mijał. Takie mam przynajmniej <laughs> wrażenie i tak mi się wydaje. No i zobaczcie jeszcze, jak wygląda miasto Bukareszt o poranku. Jest naprawdę zakorkowane. W większości ulic tak zwany traffic. Tak to jest, jeśli chodzi o to miasto. No ale Takie są uroki. I nie ma jakichś tam, powiedzmy, prognoz, żeby to się zmieniło. <laughs> Niestety. No i proszę, mówiłem, że gdzieś mi się wyłaniał zza horyzontu budynek parlamentu. Jest naprzeciwko mnie, tylko jadę od drugiej strony. Od drugiej strony i muszę tędy pojechać pod górę, minąć go. No i będę już, że tak powiem, w drodze powrotnej, żeby dotrzeć do domu, tak? No i muszę zostawić rower i zacząć coś dzisiaj pracować, słuchajcie. No trzeba, trzeba. A na razie drałujemy pod górę i obym wyjechał bez jakiegoś zmęczenia. Dobra, no i minąłem już ten budynek parlamentu, jestem już za nim. Mijam teraz też hotel Marriott, jakkolwiek się wymawia tą nazwę. No i zmierzam już, tak jak mówię, do końca mojej dzisiejszej wycieczki rowerowej. Tutaj jeszcze zrobię kilka takich ujęć. Bateria mi się już kończy też, nawiasem mówiąc, także za dużo nie ponagrywam, ale zawsze jeszcze coś przy okazji przejeżdżając zobaczycie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o miasto Bukareszt o poranku. Słychać szum moich kół w rowerze, tłuczące się kostka brukowa na chodniku i zmieniające się przerzutki. Takie są uroki nagrywania tego filmu. No i o, jaka tam ładna flaga powiewa, może podjadę bliżej, to będziecie mogli widzieć. Rumuńska flaga tam po lewej stronie, myślę, że chyba widać na kamerze. Mam nadzieję przynajmniej. I słuchajcie, będę zmierzał teraz w kierunku Calea Rachowej. No i proszę, już widzicie, gdzie dojechałem. Jestem teraz na takiej głównej ulicy, która prowadzi do ulicy Sebastian, tam gdzie zaczynałem tego vloga. Tam gdzie się zaczynał ten film, także tutaj muszę dojechać do skrzyżowania i skręcam później w lewo. I proszę, z tej strony budynek Prosper Plaza, który miałem okazję wam pokazać. Remontują go, chcą go wskrzesić, żeby powstał na nowo. Pan policjant, który steruje ruchem, i ja czekający na zielone światło, żeby przedostać się na drugą stronę. I tu jest właśnie ulica Sebastian. Tak jak mówię, w tym miejscu się wszystko dzisiaj zaczęło, w tym miejscu się będzie kończyć. Przejeżdżam, zobaczycie z takiej krótkiej perspektywy też z drugiej strony, jak to tutaj wygląda. Słyszycie ten dźwięk? Ciężko go nie słyszeć. Przejeżdżająca karetka, <laughs> która musi być w każdym filmie, w każdym. Jakbym miał robić takie zakłady, czy przejedzie karetka w moim filmie, no to jest duża szansa, że Gdybym powiedział, że nie przejedzie, to bym przegrał po prostu zakład. Przegrałbym tak. Myślę, że 99,9% zakładów to bym przegrał. Po prostu jak taki loser, który nic nigdy w życiu nie wygrał, ponieważ zawsze te karetki, czy tam straż pożarna, czy policja, czy cokolwiek na sygnale musi przejeżdżać. Takie są właśnie też uroki tego miasta. A oni, żebyście się nie dali zwieść, wcale nie jeżdżą na sygnale, bo akurat im się spieszy. Po prostu nadużywają swojego, jak się to mówi, przywileju. Tak to jest, moi drodzy widzowie. Zmierzam w kierunku Calea Rachowej i zrobię szybkie podsumowanie tego filmu. Jestem na Calea Rachowej, zmierzam teraz do domu i takie szybkie podsumowanie dzisiejszego vloga nagram po prostu dla was później. Także zaczekajcie jeszcze, bądźcie cierpliwi. I to jest wszystko, co wam chciałem pokazać w tym filmie. Taki Bukareszt o poranku, jak wygląda, jak to miasto jest zakorkowane, zatłoczone i jak się jeździ po mieście. No i ogólnie okolice, której jeszcze wcześniej nie filmowałem. Także mam nadzieję, że ten film się wam będzie podobał. Ja odstawiłem rower i nagrywam <laughs> zakończenie specjalnie tutaj. Zszedłem sobie, jestem za naszym blokiem. No i jeszcze właśnie chciałem do was powiedzieć kilka słów. Także tak jak mówię, mam nadzieję, że wam się podobało. Skomentujcie ten film, dajcie oczywiście łapki w górę. No i zachęcam was do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia w następnych filmach.